Mieszkańcy oraz pracownicy walczą o utworzenie samodzielnego sądu w Policach. Inaczej obecnemu wydziałowi grozi likwidacja. W Policach powstaje całodobowy regionalny ośrodek wsparcia osób niesamodzielnych. Znajdzie w nim miejsce prawie osiemdziesięciu mieszkańców powiatu polickiego. Piotr Szkocki, dzień dobry, zapraszam na Teletydzień. Pracownicy Wydziału Zamiejscowego Sądu Rejonowego Szczecin Prawobrzeże i Zachód, który ma siedzibę w Policach, walczą o utworzenie samodzielnej jednostki. W innym przypadku wydziałowi grozi likwidacja. Planowana likwidacja jest skutkiem restrukturyzacji, którą chce przeprowadzić prezes Sądu Okręgowego w Szczecinie na wniosek ministra sprawiedliwości. Zmiany dotkną nie tylko wydziału w Policach, ale także jednostek w Szczecinie. Decyzja jeszcze nie zapadła, ale pracownicy sądu nie czekają biernie.
Chcemy zbierać podpisy pod taką ideą, aby nie likwidować wydziałów zamiejscowych, tylko pójść w drugą stronę, utworzyć samodzielny sąd rejonowy w Policach, który zresztą był obiecywany tutaj już od momentu utworzenia nawet samego powiatu polickiego. Pełnowartościowy, czyli taki, który, w którym istnieją wydziały cywilny, karny, rodzinny i ksiąg wieczystych, tak aby wszystkie sprawy takie te na poziomie sądów rejonowych mogły być załatwiane tu na miejscu w Policach, a nie no, w chwili obecnej wydziały cywilne i rodzinne dla Polic funkcjonują na Placu Żołnierza. I wiąże się to z koniecznością dojazdów tutaj mieszkańców powiatu polickiego aż do Szczecina.
Ze zmiany siedziby sądu ucieszyliby się mieszkańcy Kołbaskowa, bo bliżej im do Szczecina. Jednak w wystosowanej petycji autorzy przytaczają szereg argumentów sensownych także dla mieszkańców tej gminy. W Policach znajduje się wiele urzędów, w tym starostwo powiatowe czy Wydział Geodezji. Przykładowo wypis z geodezji jest połączony ze złożeniem wniosku w Wydziale Ksiąg Wieczystych. W tej chwili oba budynki znajdują się na równoległych ulicach. Po zmianach załatwienie tej jednej sprawy okaże się wyprawą.
Wszyscy, którzy będą chcieli załatwić cokolwiek w sądzie, będą musieli dojechać do sądu na Placu Żołnierza. A nie oszukujmy się, on jest umiejscowiony w samym centrum, ścisłym centrum Szczecina. Wiąże się to z koniecznością dojazdu przez zakorkowane miasto, poszukiwaniem, jeżeli jedziemy samochodem, poszukiwaniem miejsca parkingowego, które już w chwili obecnej jest tragicznie, żeby znaleźć miejsce zaparkowania pod sądem, a jeżeli już się znajdzie, jest to zazwyczaj miejsce płatne, bo bezpłatnych miejsc tam nie ma.
Te argumenty przekonują zapytanych przez nas mieszkańców Polic i nie tylko. Mieszkańcy Kołbaskowa z oczywistych względów woleliby mieć jednak sąd bliżej.
Dla mieszkańców, którzy mieszkają tutaj, na pewno jest potrzebny tutaj, dla nich jest lepiej, nie? Ale jeżeli chodzi o nas, my jesteśmy mieszkańcami gminy Police, ale de facto bliżej nam jest do, do sądu w Szczecinie niż, niż do Polic.
Oczywiście, sprawy mieszkaniowe i, i takie inne, gruntowe, także bardzo jest potrzebny.
Długie kolejki są w sądzie?
Naszym jakoś bez problemu wszystko się odbyło, jak załatwiałam sprawy notarialne. Także nie, nie było takich kolejek.
Jechać do Szczecina to jest kawał drogi jednak, a dla mieszkańców Polic uważam, że to jest potrzebne.
No jak najbardziej. Jak najbardziej on jest potrzebny tutaj. Macie Państwo w miarę blisko, tak, do sądu. No, musielibyście jeździć wtedy do Szczecina, tak?
Małe sądy są kameralne, a petent w nich nie ginie. Czas oczekiwania jest też krótszy, argumentują autorzy petycji. Sprzeciw wobec likwidacji sądu w listopadzie ubiegłego roku wyraził także starosta policki, który wraz z innymi samorządowcami wystosował do ministra Ziobry pismo, jak dotąd bez odpowiedzi. Pod petycją może podpisać się każdy. Jest ona dostępna na stronie petycje online kropka com pod tytułem Nie dla likwidacji wydziałów sądu w Policach. Tak dla samodzielnego sądu rejonowego w Policach. Ręczne podpisy zbierają pracownicy. Do tematu wrócimy w przyszłym tygodniu. Polityka senioralna w naszym powiecie przynosi efekty. Od dwa tysiące szesnastego roku starsze osoby mogą spędzać czas w dziennym domu Senior Plus, a obecnie powstaje Regionalny Ośrodek Wsparcia Osób Niesamodzielnych w Policach. W budynku po specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym numer dwa przy ulicy Korczaka w Policach powstaje Regionalne Centrum Wsparcia Osób Niesamodzielnych, które ma udzielać pomocy osobom starszym, przewlekle chorym czy niepełnosprawnym. Całkowita wartość projektu wynosi ponad pięć milionów złotych. Kwota dofinansowania to prawie cztery miliony osiemset siedemdziesiąt tysięcy złotych. Liderem projektu jest powiat policki, partnerem Szczecińskie Stowarzyszenie Złoty Wiek, które poprowadzi ośrodek. Niemal cały budynek został objęty pracami w szerokim zakresie.
Remont jest gruntowny. Od wymiany okien, przez wymianę dachu, wszystkich podłóg, wszystkich instalacji, od piwnicy po poddasze. Wszystko od nowa jest robione. Plus oczywiście wyposażenie, czyli i biały montaż, i meble, i wyposażenie kuchni, bo kuchnia tutaj powstanie, i wyposażenie wszystkich pokoi, które będą przeznaczone dla osób niesamodzielnych. Więc wszystko, wszystko razem.
W projekcie może wziąć udział siedemdziesiąt osiem osób. W ciągu dwóch najbliższych lat po uruchomieniu centrum wszystkie działania będą finansowane ze środków unijnych, czyli dla osób korzystających będą bezpłatne.
Oprócz tego będzie też udzielane wsparcie w miejscu zamieszkania tych osób. One zostaną objęte opieką pielęgniarską, opieką pracownika socjalnego, a nawet wsparciem w zakresie wyżywienia. I też codziennym monitoringiem niektóre, tak żeby wiedzieć, co dzieje się z człowiekiem, który czasem potrzebuje pomocy.
W parterowej części budynku od prawie czterech lat funkcjonuje Dom Senior Plus prowadzony przez Szczecińskie Stowarzyszenie Złoty Wiek. Starsze osoby mogą spędzać tu czas w godzinach od siódmej do siedemnastej.
Teraz przygotowujemy się do świąt wielkanocnych, więc szyjemy kwiaty, tulipany, teraz marchewki do zajączków. Panie codziennie prawie wykonują w kuchni zajęcia kulinoterapeutyczne, pieką ciasta, ciasteczka, wykonują soki, desery, musy, bo mamy tego naprawdę duże zapotrzebowanie jest na to. No i codziennie prawie gimnastyka albo wyjścia na dwór. W tym miesiącu mieliśmy okazję być na dwóch balach. Jeden był u nas razem z gośćmi z Podgrodzia i jeden mieliśmy w, w klubie nauczyciela w zeszłym tygodniu.
Trzydzieścioro podopiecznych dzień w ośrodku zaczyna śniadaniem, potem jest mierzenie ciśnienia, zajęcia terapeutyczne, przerwa kawowa, gimnastyka i obiad. Miesięczny koszt utrzymania podopiecznego to tysiąc trzysta czterdzieści złotych. Tylko jedna osoba ponosi pełną odpłatność, pozostali uczestnicy płacą średnio od stu sześćdziesięciu do czterystu złotych. Zależy to od dochodu rodziny.
I ja, to, mówiąc prawdę, nic nie umiałam tu robić, takie rzeczy. Dzięki tej pani nauczyłam się.
To każda z nas.
Proszę, jakie, jakie piękne mamy piłeczki.
Co nasza terapeutka, pani Helenka, pokaże nam, to my staramy się to odzwierciedlić, czyli zrobić tak, jak na przykład ta marcheweczka.
Do dziennego domu zainteresowani są kierowani przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, którego pracownicy oceniają ich stan zdrowia i wydolność finansową. Są tu trzy opiekunki, terapeutka, psychoterapeutka i pielęgniarka. Jak w każdym domu, tak i tu zdarzają się konflikty, ale pracownicy ośrodka pomagają je szybko rozwiązywać.
Jest wszystko okej z mojej strony, co chodzi tu personel, te panie, tak jak i w kuchni, tak jak i tu ta pani, różne robótki i tego. Człowiek na starość jeszcze się coś przyuczy, <laughs> a w ogóle to siedzimy i w karty gramy. <laughs>
Personel ośrodka zwraca się z prośbą o przekazywanie niepotrzebnych materiałów, serwetek, włóczek, kordonków, koralików czy cekinów, które będą wykorzystywane przy pracach rękodzielniczych. Rzeczy można przynosić do siedziby przy ulicy Korczaka siedemnaście. Zaniepokojony mieszkaniec zwrócił się do nas z prośbą o interwencję w sprawie wycinki drzew na terenie specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego przy ulicy Korczaka w Policach.
dwudziestego piątego lutego na terenie ośrodka dla dzieci niepełnosprawnych przez kilka godzin strażacy prowadzili wycinkę drzew. Dwie topole należało usunąć, bo istniało prawdopodobieństwo, że się złamią.
Dostaliśmy dzisiaj rano telefon na numer alarmowy, że te drzewa są pochylone. Przyjechaliśmy tutaj rano, nie, niestety nie mogliśmy podjąć działań ze względu na to, że w pobliżu tych drzew stały samochody. Te samochody należało usunąć. Musieliśmy też posłużyć się pomocą kolegów z Zakładowej Straży Pożarnej, z Zakładów Chemicznych Police, którzy przyjechali tutaj podnośnikiem.
Strażacy podjęli akcję w celu uniknięcia zagrożenia dla spacerujących tamtędy ludzi, szczególnie uczniów specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego.
Wycięliśmy dwa drzewa, które po ostatnich wiatrach pochyliły się dosyć niebezpiecznie i było ryzyko, że przy następnych silnych podmuchach mogą się złamać albo wyrwać z ziemi razem z korzeniami. Dlatego przy takich sytuacjach jesteśmy zobowiązani takie drzewa niestety usunąć.
W sąsiedztwie znajduje się teren, na którym na co dzień przebywają dorosłe osoby niepełnosprawne. Tu również drzewa znajdują się w kiepskiej kondycji.
Te realia pogodowe są jakie są i obok nasz sąsiad, który też będzie inwestycję rozpoczynał w maju, po prostu y, nasze drzewa tu, które są y, na granicy dosłownie działki, one kolidują. Y, trzeba spojrzeć na rzeczywistość, jakie są przechylone. Y, za szkody, które jeśli te drzewo się przewróci, właściciel ponosi tutaj winę.
W najbliższych dniach na tym terenie prawdopodobnie cztery drzewa, trzy sosny i jeden dąb, będące w złym stanie, zostaną wycięte. Drzewa są oznakowane i czekają na ostateczną decyzję.
Będziemy mieli teraz ekspertyzę z Wydziału Ochrony Środowiska dwudziestego ósmego. No jeśli to będzie zaakceptowane, to po prostu te drzewa zostaną usunięte i bezpiecznie będzie. Niepełnosprawni tu chodzą. Jakby to, no, kto będzie się tutaj podpisywał pod takie coś, że, że, żeby się przewróciło.
W czasie procesu fotosyntezy roślinność pochłania dwutlenek węgla, a wydala tlen. Drzewa produkują ogromne ilości tego gazu, dlatego są niezmiernie cenne dla środowiska i człowieka. Źle się dzieje, gdy trzeba je wycinać, ale w sytuacjach, gdy zagrażają życiu ludzi, należy to zrobić. Artysta w malarstwie i życiu społecznym. Tak o Policzaninie Jerzym Dębskim mówią jego przyjaciele. Dodają, że oprócz talentu ma dar niesienia pomocy i inspiracji oraz zaraża chęcią do działania.
dziewiętnastego lutego odbył się kolejny wernisaż malarski policzanina Jerzego Dębskiego. W wystawie prac uczestniczyli przedstawiciele grupy Azoty oraz samorządów na szczeblu gminnym, powiatowym i wojewódzkim. Przygodę z farbami, pędzlem i sztalugą Jerzy Dębski rozpoczął dopiero na emeryturze.
Postanowiłem znaleźć miejsce, gdzie można się doskonalić, gdzie będzie instruktor i tak dalej. I wspólnie z przyjaciółmi założyliśmy Uniwersytet Trzeciego Wieku i tam powołaliśmy sekcję malarską. I w tej sekcji trwam do dzisiaj.
Jerzy Dębski jest członkiem Stowarzyszenia Nest Art imienia Ewy Dąbrowskiej. Przez trzy kadencje był prezesem Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Drugą kadencję reprezentuje województwo, zasiadając w Obywatelskim Parlamencie Seniorów w Warszawie. Został uhonorowany złotą odznaką Gryfa Zachodniopomorskiego za działania na rzecz rozwoju regionu oraz za całokształt aktywności społecznej w trakcie pracy dydaktyczno-oświatowej.
To jest coś, co jest dostępne każdemu, a jednocześnie tak nieliczni tymi artystami w tym życiu społecznym są. I to jest najważniejsza, najtrudniejsza sztuka. Umieć inspirować ludzi, umieć tworzyć wokół siebie ludzi pięknych. Pan Jerzy, będąc od paru lat już drugą kadencję przewodniczącym naszej Rady do Spraw Seniorów, naprawdę jest niezwykle dla nas inspirujący i to on tworzy piękno wokół nas.
Życie zawodowe Jerzego Dębskiego było mocno związane z żeglarstwem. Artysta jest jachtowym kapitanem żeglugi wielkiej. Przez wiele lat szkolił młodych adeptów żeglarstwa, między innymi w ośrodku żeglarskim w Trzebieży.
Ta woda i żeglarstwo inspirowało go do powstających obrazów. Są to wspomnienia i doświadczenia związane z różnymi strefami życia, a w szczególności z wodą i żeglarstwem. To widać na, na obrazach i tego, bo tematem obrazów jest bezustanna i bezinteresowna ciekawość.
Jerzy Dębski swoje prace tworzy używając farb akrylowych, rzadziej olejnych. Lubi abstrakcje, bo jak sam podkreśla, nie potrafi rysować.
Trochę za późno było, żeby się nauczyć rysować, także najbliższa taka jest mi abstrakcja. Aczkolwiek lubię pejzaże, ale generalnie skłaniam się ku takiej, takiej sztuce od wewnątrz. Co mi przyjdzie na pędzel, to przelewam.
Przyjaciele podkreślają, że w pracach Jerzego Dębskiego widać miłość do wody, wspomnienia, doświadczenia życiowe oraz nastrój i myśli artysty.
Do natchnienia potrzebne są wspomnienia, ponieważ kilkadziesiąt lat jestem związany z morzem jako żeglarz, jako marynarz, więc ta tematyka taka żeglarsko-morska gdzieś tam w tej mojej świadomości tkwi. No i myślę, że to jest taka najpoważniejsza inspiracja.
Wystawę prac zorganizowało Stowarzyszenie Emerytów i Rencistów, byłych pracowników Grupy Azoty Zakłady Chemiczne Police S A przy ulicy Roweckiego w Policach.
Policcy emeryci świętowali ostatnie dni karnawału. Z tej okazji zorganizowali bal czarownic. W sobotę dwudziestego drugiego lutego w Polickim Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów odbył się bal czarownic. Nie zabrakło także panów, czyli tak zwanych wiedźminów. Mimo iż zabawa była tematyczna, to każdy mógł przebrać się za dowolną postać. Emeryci nie przepuszczają żadnej okazji, by spotkać się i potańczyć, zwłaszcza w okresie kończącego się karnawału i nastania ścisłego postu. Nie zabrakło czarodziejskich potraw, stroi i makijaży. Uczestnicy balu wydawali się zadowoleni. Znaleźli się też tacy, którzy specjalnie na bal przyjechali z sąsiedniego województwa.
Przyjeżdżamy do Polic już od czterech lat. Bardzo ładnie się tu w klubie seniora bawimy. Przyjeżdżamy zawsze na święta, na ostatki, na Wielkanoc. Jest bardzo miła atmosfera. A my przyjeżdżamy aż z Krosna Odrzańskiego, to jest za Zieloną Górą.
Kiedyś nie było takich bali, bawiliśmy się na prywatkach, było inaczej. No a teraz tradycją w klubie emeryta i rencisty, inwalidy właśnie są bale, bale karnawałowe.
Emeryci w ten sposób o tej samej porze świętują od wielu lat. Żegnają huczny karnawał, by w spokoju i harmonii przeżywać okres postu. Po czterdziestu dniach znów się spotkają na tej samej sali i wezmą udział we wspólnej zabawie. I to była ostatnia dzisiaj informacja. Zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.